Proszę, Olek będzie głosował.
26 sierpnia poznaliśmy ostateczną listę projektów zgłoszonych w ramach budżetu obywatelskiego na rok 2021, które będą rywalizowały o poparcie mieszkańców.
W siódmej edycji Wągrowieckiego Budżetu Obywatelskiego wągrowczanie mogli zgłaszać swoje projekty od 1 lipca do 24 lipca. W tym czasie mieszkańcy złożyli 13 projektów zadań do realizacji w 2021 roku, propozycji projektów zadań. Wszystkie projekty zostały przeanalizowane pod względem formalnym. Oznacza to, że wszystkie zostały ocenione pozytywnie podczas analizy formalnej. Następnie przeprowadzono analizę merytoryczną, którą prowadzili urzędnicy poszczególnych wydziałów odpowiedzialni za tematykę poruszaną w tym projekcie. Podczas analizy merytorycznej dwóch wnioskodawców wycofało swoje projekty, natomiast dwa wnioski zostały odrzucone. Finalnie 9 projektów zostało rekomendowanych panu burmistrzowi przez Zespół do Spraw Budżetu Obywatelskiego i poddane zostaną głosowaniu. Ustalona została kolejność, w jakiej projekty będą przedstawiane na platformie konsultacyjnej. Głosowanie odbywa się wyłącznie drogą elektroniczną za pośrednictwem platformy, na którą można wejść albo poprzez oficjalną stronę miejską, albo też wpisując adres wagrowiecmiasto.konsultacjejst.pl.
Łącznie pod głosowanie poddane zostanie 9 projektów. Projekt numer 1. Monitoring promenady Jeziora Durowskiego. Projekt numer 2. Zakup i montaż czujników do pomiaru jakości powietrza. Projekt numer 3. Budowa skateparku w Parku 600-lecia. Projekt numer 4. Wybieg dla psów w Parku 600-lecia. Projekt numer 5. Budowa strzelnicy pneumatycznej na terenie Ośrodka Sportu i Rekreacji w Wągrowcu. Projekt numer 6. Doposażenie siłowni wewnętrznej w hali OSIR. Projekt numer 7. Modernizacja placu zabaw przy ulicy Moniuszki. Projekt numer 8. Wyjazd edukacyjno-krajoznawczy seniorów do Obserwatorium Astronomicznego w Niedźwiadach koło Szubina. Projekt numer 9. Budowa ścianki wspinaczkowej dla dzieci, młodzieży i dorosłych na terenie Ośrodka Sportu i Rekreacji w Wągrowcu. Głosowanie odbędzie się elektronicznie, jednak urzędnicy pamiętali także o osobach, które z różnych powodów nie mają dostępu do internetu.
Oczywiście myślimy także o mieszkańcach, którzy z różnych względów pozbawieni są dostępu, czy to do urządzeń elektronicznych, czy to do internetu. I z myślą o nich przygotowaliśmy stanowisko do głosowania w Bibliotece Publicznej, Miejskiej Bibliotece Publicznej przy ulicy Średniej. W godzinach pracy biblioteki, czyli od poniedziałku do piątku w godzinach od 7:30 do godziny 17 oraz w soboty od godziny 9 do 13 mieszkańcy mogą skorzystać z tego stanowiska, będzie ono przygotowane, mogą też liczyć na pomoc pracowników biblioteki. Dodatkowo 3 września odbędzie się spotkanie z cyklu Porozmawiajmy o Wągrowcu, spotkanie pana burmistrza z mieszkańcami i my również będziemy tam obecni, będziemy posiadali urządzenie do dyspozycji mieszkańców. Jeżeli ktoś będzie chciał oddać głos, to zapraszamy także na to spotkanie. Chciałabym jeszcze dodać, że w przypadku jakichkolwiek trudności z głosowaniem prosimy, żeby kontaktować się z nami telefonicznie, dzwonić do Wydziału Promocji. Postaramy się pomóc. Takie przypadki, kiedy są trudności z oddaniem głosu, mogą się zdarzyć, ale postaramy się reagować i nieść tą pomoc mieszkańcom.
Zgodnie z przyjętym harmonogramem 3 września rozpocznie się etap głosowania, który potrwa do 21 września.
Szanowni mieszkańcy, drodzy wągrowczanie, to już siódma edycja Wągrowieckiego Budżetu Obywatelskiego. W dniach od 3 do 21 września na naszej platformie konsultingowej będziecie mogli Państwo oddać Wasz głos. Wasz głos będzie decydował o tym, jaki budżet obywatelski zostanie wybrany w tym roku. Przeznaczyliśmy w tym roku w budżecie ponad ćwierć miliona złotych na realizację tego budżetu. Zachęcam Państwa wszystkich do wspólnego głosowania, abyśmy wybrali ten budżet, który jest najlepszym budżetem i będzie służył naszemu miastu.
W imieniu wnioskodawców, urzędników i burmistrza serdecznie zapraszamy wszystkich mieszkańców Wągrowca do głosowania.